Zima już w pełni, a z nią nadszedł czas na najbardziej wyczekiwane premiery anime sezonu 2025. Atmosfera jest gorąca mimo zimowego chłodu, bo fani na całym świecie szykują się na kontynuację swoich ulubionych serii i odkrywanie zupełnie nowych tytułów. Część z Was pewnie już odlicza dni do pierwszych odcinków, a inni być może zastanawiają się, co warto obejrzeć tej zimy. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się najgorętszym tytułom tego sezonu. Od wielkiego powrotu Solo Leveling 2, po długo wyczekiwany drugi sezon Toilet-Bound Hanako-kun. Omówimy oczekiwania fanów, co już wiadomo o tych seriach i dlaczego każdy z tych tytułów może okazać się hitem. Zostańcie ze mną, by razem odkryć, co zima w 2025 przynosi dla nas w anime. Przygotujcie ciepły koc i herbatę, bo nadchodzą odcinki, które na pewno Was rozgrzeją. Zaczynamy!
Let's get it. So keeping yourself, keeping yourself the best shot.
Solo Leveling powraca w drugim sezonie, kontynuując historię jednego z najsłynniejszych hunterów w świecie anime. Sung Jin-woo po dramatycznych wydarzeniach z pierwszego sezonu przeszedł drogę od najsłabszego łowcy do niezwyciężonego władcy cieni. W nowym sezonie będziemy świadkami jeszcze bardziej emocjonujących walk, odkrywania tajemnic świata pełnego potworów i portali, a także zmierzymy się z pytaniem, co kryje się poza znanym nam światem. Fani mogą spodziewać się niesamowitej animacji, dynamicznych scen walk oraz głębszego wglądu w osobowość bohatera, który coraz bardziej zaczyna rozumieć ciężar swojej ogromnej mocy. Drugi sezon zapowiada się jeszcze bardziej intensywnie, z większym naciskiem na relacje między bohaterami oraz zagrożeniami, które przewyższają wszystko, co Jinwoo dotychczas pokonał. Jednym z głównych punktów tego sezonu ma być konflikt z tajemniczymi istotami z innego wymiaru, które mogą być kluczem do rozwiązania zagadki powstawania portali. Równocześnie Jinwoo będzie musiał zmierzyć się z osobistymi wyzwaniami, takimi jak ochrona bliskich i moralne dylematy związane z jego rolą jako władca cieni. Jeśli pierwszy sezon wciągnął was swoją akcją, epicką narracją i zapierającymi dech w piersiach walkami, to drugi sezon na pewno wniesie tę historię na jeszcze wyższy poziom. Data premiery to 4 stycznia, więc warto zapisać ją w swoim kalendarzu i przygotować się na kolejną dawkę emocji. Re:Zero powraca z drugą częścią trzeciego sezonu i obiecuje jeszcze więcej emocji, dramatów i niespodziewanych zwrotów akcji. Subaru Natsuki, nasz bohater, obdarzony mocą powrotu do życia po śmierci, ponownie staje w obliczu trudnych wyborów, gdzie każda decyzja niesie za sobą konsekwencje, nie tylko dla niego, ale i dla jego najbliższych. W tej części fabuła skupi się na dalszej eksploracji Królestwa Ludnica, gdzie napięcie polityczne i zagrożenia ze strony zewnętrznych sił rosną z każdą chwilą. Subaru i jego towarzysze muszą zmierzyć się z kolejnymi próbami, które wystawiają ich lojalność, determinację i odwagę na najwyższą próbę. Emilia jako kandydatka do tronu również otrzyma więcej czasu ekranowego, pozwalając widzom lepiej zrozumieć jej cele i motywacje. Co więcej, fani mogą liczyć na rozwinięcie wątków związanych z tajemniczymi wiedźmami oraz większą rolę Roswala, którego intencje pozostają niejasne. Sezon obiecuje także odpowiedzieć na długo nurtujące pytania o pochodzenie Subaru i jego mocy, jednocześnie rzucając bohatera w jeszcze bardziej niebezpieczne sytuacje. Twórcy zapowiadają, że druga część trzeciego sezonu będzie bardziej intensywna niż kiedykolwiek wcześniej, z jeszcze większym naciskiem na emocjonalne momenty oraz skomplikowane relacje między bohaterami. Animacja studia White Fox jak zwykle stoi na najwyższym poziomie, co tylko dodaje klimatu tej mrocznej, ale i pięknej historii. Premiera zaplanowana jest na styczeń 2025 roku, więc to idealny moment, aby przypomnieć sobie poprzednie sezony i przygotować się na dalszą podróż z Subaru. Czy tym razem uda mu się pokonać wszystkie przeszkody i zapewnić szczęśliwe zakończenie? Czas pokaże. Sakamoto Days to anime, które na pewno przyciąga uwagę fanów akcji, komedii i niecodziennych bohaterów. Historia skupia się na Taro Sakamoto, byłym legendarnym zabójcy, który porzucił życie pełne przemocy, by prowadzić spokojne życie jako właściciel małego sklepu spożywczego. Brzmi jak marzenie? Niestety, przeszłość nigdy nie pozwala mu o sobie zapomnieć. Pomimo swojego spokojnego życia, Sakamoto wciąż jest jednym z najgroźniejszych ludzi na świecie, a jego umiejętności przyciągają uwagę dawnych wrogów, konkurencyjnych zabójców i organizacji przestępczych. Każdy z nich chciałby zobaczyć legendarnego zabójcę na kolanach albo ponownie w akcji. Jednak Sakamoto, mimo swojej emerytury, nie zamierza się poddawać. Przy użyciu swojej niesamowitej siły, sprytu i odrobiny humoru rozprawia się z każdym zagrożeniem, by chronić swoich bliskich i swój sklep. Jeden z najciekawszych aspektów serii jest jej doskonałe balansowanie pomiędzy intensywnymi scenami akcji a lekkim komediowym tonem. Sakamoto z jego niepozornym wyglądem zaskakuje wrogów swoją niesamowitą szybkością, precyzją i niezwykłymi pomysłami w walce. Adaptacja anime jest oparta na popularnej mandze autorstwa Yuto Suzuki, która zdobyła ogromną popularność dzięki swoim dynamicznym scenom walki i charyzmatycznym postaciom. Fani oczekują, że anime odda sprawiedliwość oryginałowi, zachowując jego humorystyczny ton i spektakularną akcję. Premiera zaplanowana jest na styczeń 2025 roku, a animację przygotowuje studio, które zasłynęło z wysokiej jakości produkcji. Jeśli szukasz serii, która łączy świetną akcję z dużą dawką humoru i nietuzinkowymi bohaterami, Sakamoto Days to pozycja, której nie możesz przegapić.
それではさあ語りましょ
Po długiej przerwie Toilet-Bound Hanako-kun powraca z drugą serią, a fani są już w pełnym napięciu, czekając na rozwój jednej z najbardziej oryginalnych i pełnych magii historii ostatnich lat. Pierwszy sezon tej serii przyciągnął uwagę dzięki swojej unikalnej atmosferze, połączeniu elementów horroru, komedii i romantyzmu, a także zaskakującej dynamice między głównymi bohaterami, Hanako-kunem i jego towarzyszką Nene Yashiro. W nowym sezonie Nene kontynuuje swoją podróż w świecie duchów, mając Hanako-kuna, ducha szkolnej toalety, u swojego boku. Tym razem widzowie będą mogli odkryć jeszcze więcej tajemnic związanych z mrocznym światem siedmiu cudów szkolnych oraz poznać historię i motywację samego Hanako. Z jakimi nowymi duchami i potworami będą musieli zmierzyć się bohaterowie? I jak daleko sięgną ich uczucia do siebie nawzajem? Fabuła będzie zagłębiać się w emocjonalne przeżycia bohaterów, zwłaszcza Hanako-kuna, którego przeszłość skrywa jeszcze wiele sekretów. Mimo komediowego tonu serii, nie zabraknie również mrocznych i momentami poruszających momentów, które sprawiają, że widzowie będą siedzieć na krawędzi swoich foteli. Studio Lere ponownie zabierze nas w pełną magii, nieco makabryczną przygodę z niesamowitą animacją i charakterystycznym, kolorowym stylem. Charakterystyczne projekty postaci, dynamiczne sceny i wspaniała oprawa dźwiękowa sprawiają, że ta seria, która wyróżnia się na tle innych produkcji. Premiera drugiego sezonu planowana jest na styczeń 2025, więc jeśli nie widzieliście jeszcze pierwszego sezonu, to teraz jest idealny moment, aby nadrobić zaległości i przygotować się na kontynuację tej wyjątkowej historii. Zima w 2025 zapowiada się naprawdę ekscytująco, a te wszystkie nadchodzące tytuły to tylko przedsmak tego, co czeka na nas w przyszłości. Od epickich kontynuacji przez szalone komedie, aż po mroczne tajemnice. Ten sezon na pewno nie zawiedzie żadnego fana anime. Pamiętajcie, żeby odznaczyć sobie w kalendarzu daty premier, bo czeka na nas naprawdę mnóstwo emocjonujących przygód. Dajcie znać w komentarzach, które z tych serii najbardziej Was interesują. A jeśli spodobał Wam się film, nie zapomnijcie o subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zima już w pełni, więc czas zasiąść wygodnie przed ekranem i wkrótce zanurzyć się w tych niesamowitych światach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych wideo.